Witajcie, mam tutaj dwie koszulki i ten odcinek zaczniemy od krótkiego pytania, która z nich jest oryginalna, a która jest podróbką. No właśnie, dzisiaj odpowiemy sobie na to pytanie, jak rozpoznać, czy koszulka jest oryginałem. Pokażę Wam to na przykładzie moich koszulek, także tej, którą mam dzisiaj na sobie, a więc wyjazdowej koszulki A S Romy na ten sezon. Jedna z najładniejszych, która znalazła się także w jednym z poprzednich odcinków z rankingiem strojów właśnie na trwający sezon dwadzieścia dwadzieścia jeden. Mam ją oczywiście ze sklepu Zgoda F C, który jest partnerem mojego kanału. Tam znajdziecie sto procent oryginalne koszulki, także wiele tych najnowszych z trwającego już sezonu. No i wiadomo, kiedy kupujemy koszulkę w oficjalnym sklepie, czy to właśnie w Zgodzie, czy w sklepach klubowych, czy w sklepach producentów, wtedy nie musimy się o nic obawiać. Wtedy wiemy, że ta koszulka jest sto procent oryginalna. Ale co w przypadku, kiedy szukamy koszulki na Allegro, kiedy szukamy koszulki na eBayu, ogólnie w internecie, czy, czy w lumpeksach i tak dalej, i tak dalej. Jak rozpoznać, czy ta koszulka wtedy jest oryginalna? Jest kilka elementów. A więc taki punkt pierwszy, czyli porównanie koszulki jeden do jednego z tym stanem, który mamy przed sobą na wieszaku w lumpeksie czy na zdjęciu na Allegro, z oficjalnymi zdjęciami tejże koszulki. Czyli przykładowo trafiamy na koszulkę Manchester United z dwa tysiące dwunastego, sezon dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty. Jesteśmy właśnie w lumpeksie, ta koszulka jest na wieszaku. I co wtedy zrobić? Najprościej wyciągnąć telefon i wpisać w Google Manchester United dwa tysiące dwanaście ukośnik trzynaście kit i powiedzmy home, away i tak dalej, i tak dalej. Załóżmy, że mamy domówkę, czyli wpisujemy home. No i wtedy porównujemy to, co mamy na wieszaku, z tym, co mamy na zdjęciach na piłkarzach. Będziemy w stanie ocenić po detalach, po herbie, po tym, jak jest naszyty, czy ma jakąś obwódkę dookoła, czy nie, po tym, jak wygląda logo producenta i po tym, jaka jest metka na dole, bo też można znaleźć, też można znaleźć zdjęcia tejże metki. Ja sobie sięgnę tutaj po jakąś jedną przykładową koszulkę. Niech to będzie koszulka, niech to będzie koszulka Tottenhamu z poprzedniego sezonu. Koszulka numer trzy. Mówię o tej metce tutaj w dolnej części koszulki, dokładnie w tym miejscu. Jeszcze pokażę Wam to oczywiście na zbliżeniu. Mamy tutaj metkę, która ma jakiś tam kod. No i ona przy podróbce będzie wyglądała zupełnie inaczej. Będzie albo za szeroka, albo za duża, albo będzie miała po prostu inny numer, co łatwo także w internecie zlokalizować, zdiagnozować. Wchodzimy na Google'a, wpisujemy koszulkę. No oczywiście najłatwiej byłoby ją zlokalizować. A jak to zrobić? No to też jest taka stronka old football shirts kropka com. No i tam sobie znajdziecie po klubach sezon po sezonie, jak te koszulki wyglądały w danym sezonie. No i zlokalizujecie, że ta koszulka to jest właśnie United sezon dwanaście trzynaście. I wtedy wpisujecie w Google'a i już na takiej no, podstawowej diagnozie jesteście w stanie ocenić, czy to podróbka, czy nie. Ale jeśli nie jesteście pewni, to co dalej? Przyjrzyjcie się detalom, jeśli macie taką możliwość.
Porównując zdjęcia z internetu, a tych zdjęć koszulek jest naprawdę dużo. No chyba że kupujecie jakąś koszulkę klubu z trzeciej ligi angielskiej, no to wtedy pewnie mniej. Ale jeśli mówimy o Tottenhamie, to zostańmy sobie właśnie przy tej koszulce, bo będzie, e, będzie dobrym wzorem. Bo na co patrzymy? E, patrzymy na takie rzeczy jak właśnie wyszycie herbu, czyli tutaj mamy takie obszycie dookoła, nie mamy żadnego wielkiego kółka, nie mamy żadnego kwadratu. Jest to może nie wyhaftowane, bo po prostu takie naszywane logo, które jest obszyte dookoła. To jest pierwszy punkt. Punkt drugi, no to oczywiście to są szwy, to jak one są poprowadzone na koszulce, w jakim one są miejscu, czyli na przykładzie rękawu to będzie widać. Mamy ten rękaw tutaj obszyty tak, że idzie nam on od kołnierza do końca, czyli nie mamy szwu w tym miejscu, tylko mamy go od dołu tutaj i z tyłu będzie to widać podobnie, tak? Mamy jakby całe to ramię przyszyte, a nie, a nie pojedynczo oba rękawy. Myślę, że to najlepiej, najlepsze określenie właśnie na to, więc to jest ten punkt, bo podróbka może mieć po prostu naszyte rękawy po bokach takim krojem pionowym po prostu. I faktura materiału przede wszystkim. On, okej, na zdjęciach w internecie nie do końca może to będzie widać, ale, ale tutaj no po prostu widać, jak ten materiał połyskuje pod różnym kątem padania światła. W podróbkach często ten materiał jest taki jednolity, a tutaj ta faktura materiału ma różne wgłębienia, wybrzuszenia i jesteśmy już w stanie być krok dalej w kierunku zdiagnozowania, czy to jest podróbka, czy też nie. Więc to jest ten kolejny punkt. Detale. Patrzcie koniecznie na detale. Chociażby mm, kolejna rzecz, no to to, jak są naszywane te różne patche ligowe. Tutaj mamy patch Premier League, który w tych dalszych sezonach już jest po prostu naklejany. W poprzednich, tylko muszę znaleźć koszulkę Evertonu, którą właśnie pod tym kątem tutaj przyszykowałem. Było to takie naprasowywanie matowego materiału, który, który jest taki szorstki, a nie jest to taka śliska naklejka. Nie ma żadnego obszycia dookoła. No i właśnie, teraz częściowo Wam odpowiem na pytanie z początku tego odcinka, bo wyjmę tę koszulkę United, którą wcześniej pokazywałem. I teraz sobie porównajmy, jakie mamy logo Premier League tutaj, jak ono jest zrobione, jakie jest to logo w przypadku tej koszulki United. No to chyba od razu widać, z którą z koszulek jest coś nie tak. To jest taki punkt, który nam da tutaj właśnie pewne odniesienie. Jeśli po detalach nadal nie jesteśmy w stanie określić, czy warto tę koszulkę wziąć, czy może ona jednak jest podróbką, no to są takie typowe elementy identyfikacyjne danej marki. Mam przy sobie dwie koszulki. Mam koszulkę replikę Realu Madryt na, na ten sezon, najnowszą Adidasa, replika, czyli te za trzy i pół stówki średnio. I mam przy sobie koszulkę także Chelsea. To już jest meczówka za ponad pięć stówek, obie oczywiście ze sklepu Zgoda. I teraz tak, elementy identyfikacyjne. Dlaczego wziąłem najnowsze? No bo zakładam, że gdzieś na Allegro możecie znaleźć koszulkę Chelsea najnowszą na ten sezon i na podstawie detali nie będziecie w stanie określić tego, czy to, czy to jest podróbka. Więc jakie są te elementy? No po pierwsze, nie będzie naszyta metka, tylko będzie metka naklejona, yy, naprasowana i ona ma też swój konkretny wygląd. Metka będzie yy, po lewej stronie od środka. No i tak też jest, ona już jest oczywiście trochę pogięta, bo już koszulka była przeze mnie używana. Mamy jedną metkę, mamy metkę małą numer jeden i małą metkę numer dwa. I w trzecim rzędzie od góry mamy kod, który po wpisaniu w Google'a sprawi, że wyskoczy nam dokładnie ta sama koszulka. Jeśli po pierwsze nie będzie metki, nie będzie śladu po metce wyciętej w koszulce, to już jest coś, coś jest nie tak. W przypadku oryginalnych koszulek ta metka zawsze się znajduje na szwie po lewej stronie, no powiedzmy u dołu, u dołu koszulki. Znajdziecie bardzo łatwo. Poza tym, tak jak mówię, skupcie się na wyglądzie tych metek. Jeśli już macie w domu jakąś koszulkę Nike'a, zróbcie sobie zdjęcie tej metki i ona będzie dla Was punktem odniesienia. Więc to jest ten element, który nam już rozwieje wszelkie wątpliwości. Metka, metka wewnętrzna i to, jak ona, jak ona wygląda, bo w podróbkach prawdopodobnie nie będzie nawet żadnego kodu, prawdopodobnie będzie ona zupełnie inaczej wyglądała i to, to jest taka dobra podpowiedź. W przypadku Adidasa. No właśnie, więc też mamy metkę nadrukowaną na, na górze, na karku. One wcześniej oczywiście były takie standardowe, jak w zwykłych e, t-shirtach kupowanych w sklepie, czyli naszywane, a teraz już są właśnie naklejane. Idziemy trochę dalej od kołnierzyka. Po prawej stronie, jeśli położycie koszulkę tak jak ja naprzeciwko siebie, mamy taką metkę malutką, kwadratową. Ona wcześniej była też na szwie po lewej stronie na dole. W, przez ostatnie kilka lat już się pojawia właśnie na górze. Metka, która jest z datą produkcji i pod nią także znajduje się kod taki sam jak w przypadku Nike. Jeśli go wpiszemy w Google'a, to wyskoczy nam dokładnie ta sama koszulka. I oczywiście tak samo jest z tą koszulką, którą mam na sobie, tak? Mamy, mamy Nike'a, mamy wyszyte kodło, mamy fakturę materiału i elementy na dole takie same jak w przypadku innych koszulek. Też mamy no po prostu ten krój. Tu, tutaj akurat właśnie mamy, tak jak w przypadku koszulki Tottenhamu, było to szycie całościowe od ramion, tak tutaj mamy prosto ścięty rękaw. Jeśli będzie inaczej, no to znowu mamy podpowiedź, że coś z taką koszulką może być nie tak, a pewnie wiele takich będzie krążyć, czy to po Allegro za jakieś sto do stu pięćdziesięciu złotych, to wtedy, jeśli jest termin oczekiwania około trzydziestu dni i nie jest to koszulka, która idzie z Polski, no to powinna nam się zapalić lampka, że to nie jest koszulka do końca oryginalna. Ona może być nawet dobrze odwzorowana, ale nadal metki wewnętrzne będą nam zdradzać, że nie jest to koszulka oryginalna. Na koniec dwie koszulki, które pokazywałem na początku, bo już Wam pokazałem, jak zdiagnozować, czy koszulka jest oryginalna. To teraz już jak pokazać, że, że to jest na pewno podróba. No więc tak.
Zakryję teraz trochę siebie. Mamy tutaj koszulkę United. Jest to koszulka, którą kupiłem w lumpeksie w Poznaniu. Jest to koszulka, którą wypatrzyłem właśnie te trzy lata temu na stronie Footy Headlines, gdzie są przecieki i ona była jako przeciek, ale szybko pojawiła się informacja, że jest to fake. Postanowiłem ją kupić właśnie do takiego odcinka, trochę czasu minęło, zanim go nagrałem, ale miała fajne, fajne elementy, które tutaj na to wskazywały, że to jest podróbka. Po pierwsze, logo Adidasa, ok, jeszcze wygląda w miarę podobnie do loga Adidasa, ale zwróćcie uwagę, że jest troszkę inaczej wyszywane. Herb United, który już jest naszyty zupełnie inaczej, jest płaski. Mamy to logo właśnie Premier League, które jest wyszyte zupełnie inaczej, zupełnie niestarannie, wycięta korona, no tak to nigdy nie wyglądało. I metka. Mamy metkę na górze, nie jest naklejana, a jako że to rok około dwa tysiące siedemnastego, już powinna być naklejana, a nie naszywana. I ona, choć jest naszywana, to tak metka Adidasa wyglądała w dwa tysiące szóstym roku, podobnie. Na pewno nie w dwa tysiące siedemnastym. Mamy metkę i teraz Wam pokażę dwa, dwa nagrania obok siebie. Tutaj mamy metkę z tej właśnie podróbki tureckiej, a obok mamy prawowitą metkę Adidasa. Tu jest tylko jedna. Tam były cztery, chyba cztery są przy Adidasie. Na pewno więcej niż jedna i na pewno nie tak wyglądająca. Pytałem, która, czy United, czy Fenerbahce jest oryginalna, czy, czy któraś z nich jest podróbką. No i powiem Wam, że obie były podróbką. Ta też jest podróbką. Chociaż wygląda najbardziej, że tak powiem, językiem młodzieżowym, slangiem legitnie. Logo Adidasa nadrukowane na, jako metka z rozmiarówką jest. Wszystko się zgadza. Jest flaga Turcji, jest herb Fenerbahce, haftowany jest Adidas, ale tu mamy podpowiedź numer jeden, bo jest źle wyhaftowany, nie jest równo na środku pasa, to też by się nie zdarzyło. Po prostu nam tutaj najeżdża literka S na, na krawędź tego pasa po środku, ale teraz punkt najważniejszy. Zaglądamy do środka. Lewa strona i boczne szwy. Nie ma tutaj śladu po tym, że jakaś metka kiedykolwiek tutaj się znajdowała. Co to oznacza? Podróbka. Tak to wszystko się diagnozuje bardzo łatwo, a wiem, że czasami sprawia to problem, bo widzę, jakie koszulki czasem w internecie się przewijają jako znaleziska w lumpeksach i łatwo ocenić, czy to jest podróbka, a kupujący nie zawsze wie, na podstawie czego ma to zrobić. Nie mówię, że musi wiedzieć, ale mam nadzieję, że właśnie takie filmy jak ten mu w tym pomogą. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Jak Wam się podobał ten film, albo jakbyście mieli jakieś jeszcze pytania, reagujcie pod spodem w postaci łapek czy, czy komentarzy. Postaram się na różne wątpliwości odpowiedzieć. Zdarza się, że też piszecie do mnie na Facebooku, na, na fanpage'u Kitmaniak wiadomości prywatne, w których też Wam udzielam odpowiedzi na, na pytania w stylu, czy to jest koszulka oryginalna. Śmiało, także możecie tam pisać. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.